Find the next one.
Second
So.
A dzisiaj niezmiernie ważne wydarzenie. Podpisana została umowa współpracy pomiędzy województwem zachodniopomorskim a Skanią. Umowę podpisał pan marszałek Olgierd Geblewicz i pani przewodnicząca Pia Kinhult. Ważne wydarzenie ze względu przede wszystkim na przewartościowanie podejścia do współpracy, a mianowicie wyraźnie założono obszary współpracy gospodarcze, zdrowotne, społeczne i to takie, żeby były nie tylko na papierze, ale w rzeczywistości przekuwały się na właściwe podejście i rozwój gospodarczy z jednej strony Skanii, z drugiej strony województwa zachodniopomorskiego. Po dzisiejszym fakcie będziemy przystępować do szeregu rozmów bilateralnych, takich, które myślę, że w niedalekiej przyszłości dadzą swoje wyraźne efekty i spowodują, że wzajemnie będziemy po partnersku i korzystać z dobrych praktyk, z dobrych relacji, co myślę, że w przyszłości przekuje się na rozwój naszych regionów.
Ta umowa dojrzewała dosyć długo, ale przez to jest naprawdę bardzo, bardzo przemyślana. Ja mógłbym w tym miejscu o zarówno tym rysie historycznym, o którym wspomniał Tomas, bo tych wątków, które w naszej historii, które się mieszały, było bardzo, bardzo dużo. Dorzuciłbym, mamy ministra Gawłowskiego na sali, ministra z Gawłowa, dorzuciłbym z Darłowa. <laughs> Przepraszam.